Witam Państwa serdecznie na spotkaniu poświęconym rakowi gruczołu krokowego. Organizowane jest ono przez Stowarzyszenie Mężczyzn z Chorobami Prostaty Gladiator. Są dzisiaj ze mną pani doktor Anna Czech,
Dzień dobry.
pan doktor Bartosz Małkiewicz, także urolog, i onkolog pan profesor Jakub Żołnierek.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Leczenie radykalne to takie postępowanie, które ma z założenia wyeliminować wszystkie komórki nowotworowe raka gruczołu krokowego w organizmie danego mężczyzny. Wykonywać to postępowanie możemy w różny sposób, na przykład poprzez zastosowanie radioterapii, naświetlań, ale także poprzez leczenie chirurgiczne, czyli usunięcie, chirurgiczne usunięcie gruczołu krokowego w niektórych sytuacjach wraz z węzłami chłonnymi. Bartku, czy u wszystkich chorych mamy sukces, jeżeli zastosujemy leczenie chirurgiczne właśnie, czyli przeprowadzamy radykalną prostatektomię?
Sukces chcielibyśmy mieć u wszystkich i takie jest nasze też postępowanie, natomiast niestety u około trzydziestu do trzydziestu pięciu procent chorych dochodzi do nawrotu choroby, które jest określane tak zwaną wznową, czy określeniem o charakterze jako wznowa, która może mieć różny charakter. Najczęściej określamy to na podstawie, czyli jest to nawrót choroby określany na podstawie progresji biochemicznej, a więc wzrostu stężenia P S A, które jest oznaczone w okresie pooperacyjnym, powyżej określonych wartości.
Czyli jeżeli chory poddawany jest radykalnej prostatektomii, czyli chirurgicznemu usunięciu gruczołu krokowego, to jego stężenie białka, które określamy w surowicy krwi o nazwie P S A, powinno być właściwie bliskie zeru czy zerowe wręcz. Teraz każda inna sytuacja, która powoduje, że gdzieś w organizmie są komórki nowotworowe, będzie skutkowała wyższym niż zero stężeniem P S A, czyli to jest to, o czym wspomniałeś, progresja biochemiczna. Jak to wygląda dokładnie po radykalnej prostatektomii? Jak ten chory jest obserwowany i co się z nim dzieje?
Oczywiście o decyzję o tym, czy chory jest radykalnie wyleczony, czy, czy nie, mamy, czy podejmujemy na podstawie pełnego badania histopatologicznego po operacji i także stężenia P S A po operacji, które, tak jak mówiłeś, powinno być jak najniższe, właściwie nieoznaczalne.
I pierwsze badanie wykonujemy po operacji po około sześciu tygodniach, następnie w zależności od tego, jaki mamy ten wynik, jeżeli on jest prawidłowy, czyli bliski zeru, następnie wykonujemy badanie co trzy miesiące. Teraz, jeżeli ten stan się utrzymuje, czyli P S A jest cały czas niskie, pacjent jest poddawany obserwacji. Natomiast jeżeli mamy wzrost stężenia P S A i ten wzrost stężenia P S A jest powyżej zero przecinek dwa nanogramy na mililitr, a w chwili obecnej już nawet mówi się o tak zwanej wczesnej progresji biochemicznej, czyli zero przecinek jeden nanograma na mililitr, wówczas powinniśmy jakby zwiększyć naszą czujność ze względu na to, że u takiego pacjenta istnieje ryzyko właśnie wznowy, e, czy nawrotu choroby nowotworowej.
W takich sytuacjach szukamy przyczyny, dlaczego to P S A nie jest bliskie zero. W jaki sposób to robimy, Aniu? Jakie mamy narzędzia diagnostyczne, aby móc precyzyjnie określić, czy komórki nowotworowe występują gdzieś w oddali od tego miejsca, gdzie był gruczoł krokowy, czy mamy przerzuty odległe tak zwane, czy może mamy do czynienia ze wznową miejscową, czyli umiejscowieniem komórek w miejscu prostaty.
U chorego, u którego wzrasta P S A po prostatektomii, czyli po leczeniu radykalnym, kluczową kwestią jest właśnie to, czy źródło wzrostu P S A mieści się w miejscu operowanym, czyli w tak zwanej loży po, po gruczole krokowym, po prostacie, czy może obawiamy się, że już choroba jest uogólniona, to znaczy pojawiają się przerzuty. Niestety nie mamy idealnych narzędzi, żeby to określić, ale mamy całkiem niezłe badania obrazowe. I właśnie w tym wskazaniu wykonujemy badania obrazowe. Takim bardzo nowoczesnym badaniem, które aktualnie zajm-, zna-, znajduje zastosowanie w tym wskazaniu, jest badanie P E T P S M A.
Na czym to polega?
Badanie P E T P S M A to jest pewien rodzaj tomografii komputerowej, czyli badania obrazowego, ale znacznie ulepszone, ponieważ wnosi informacje nie tylko o obrazie, o anatomii, ale również nosi znamiona badania czynnościowego. Znaczy w tkankach gruczołu krokowego i raka prostaty występuje pewien spe-, specyficzny receptor, specyficzny, y, specyficzny antygen, receptor dla tego antygenu i, y, zastosowanie badania P E T P S M A pozwala wykryć w uproszczeniu pewnym bardzo małe fragmenty raka prostaty.
Dzięki temu możemy niejako namierzyć obszar, który jest odpowiedzialny za progresję biochemiczną i zastosować właściwe, adekwatne leczenie.
To prawda, aczkolwiek tu chciałabym dodać, że W przypadku wznowy biochemicznej po prostatektomii radykalnej, jeśli badanie P E T P S M A nie wskaże na obecność przerzutów, to nie musi być pokazane, że wznowa jest w miejscu po usuniętej prostacie. To nie jest konieczne. Badanie P E T P S M A służy temu, żeby wykryć przerzuty odległe. Ale jeśli u chorego nie ma przerzutów odległych, a to P S A wzrasta, to i tak chorego kierujemy do dalszego leczenia.
Bartek, jakie to jest właśnie dalsze leczenie?
Postępowanie jest, tak jak mówiła Ania, zależne od tego, jakie mamy, jakie uzyskujemy wyniki w badaniach obrazowych. Jeżeli mamy w tym momencie dwa czy, czy, czy dwie sytuacje, a więc pierwsza, kiedy mamy pacjenta, który w wykonanych badaniach obrazowych nie ma żadnych cech przerzutów, czyli nie ma rozsiewu choroby, tak zwanego rozsiewu choroby po, po ciele, a więc nie ma przerzutów do kości, nie ma przerzutów do węzłów chłonnych, wówczas myślimy o tym, że czy kierujemy takiego pacjenta i kwalifikujemy go jako tak zwanego chorego, który ma wznowę, tak jak mówiła Ania, w loży po, po usuniętym gruczole krokowym, a więc jest to tak zwana wznowa miejscowa. I wówczas proponujemy takiemu pacjentowi najczęściej leczenie uzupełniające, leczenie radykalne, może nie uzupełniające, ale tak zwane ratujące. To jest tak, to jest i najczęściej wykonujemy tutaj radioterapię, czy posługujemy się techniką radioterapii z pól zewnętrznych, czyli powszechnie zwaną teleradioterapią. To jest jedna sytuacja. Druga sytuacja to jest wtedy, kiedy mamy pacjenta, u którego w badaniach obrazowych, w przypadku chociażby P E T P S M A, rozpoznajemy przerzuty odległe, a więc przerzuty do węzłów chłonnych, przerzuty do kości, bądź też przerzuty do narządów miąższowych, na przykład wątroby. I wówczas tutaj powinniśmy zastosować już leczenie systemowe, leczenie uogólnione, które jest zależne też od tego, jaka jest liczba przerzutów, gdzie one są zlokalizowane, jakie jest, jakie jest stężenie P S A, w którym pacjent się nam jakby zgłasza w chwili obecnej i od tego już jest decyzja w zespole multidyscyplinarnym, łącznie z onkologami, aby podjąć jak najlepszą formę leczenia systemowego, czyli leczenia uogólnionego dla, dla tego pacjenta z tej grupy.
W sytuacji, w której pomimo uzupełniającego leczenia, po leczeniu pierwotnym, jakim była radykalna prostatektomia, dochodzi do dalszej progresji choroby, dochodzi do występowania tak zwanych przerzutów odległych, mamy do czynienia z chorobą uogólnioną, czyli z sytuacją, w której komórki nowotworowe są w różnych miejscach organizmu. Kuba, ten chory wymaga specjalnej opieki i dedykowanego leczenia tak zwanego systemowego.
Rozsiew choroby nowotworowej stwarza sytuację i konieczność zastosowania leczenia systemowego, a więc farmakoterapii, leków, które podane czy to w formie doustnej, rzadziej w tej chorobie dożylnie, krążąc w organizmie docierają do każdej komórki nowotworowej, wywierając na nią wpływ, no, w naszej intencji niszczący. Najczęstszą formą leczenia systemowego wykorzystywanego w leczeniu chorych z uogólnionym rakiem gruczołu krokowego jest hormonoterapia. Dlaczego? Bowiem znamy biologię tego nowotworu i wiemy, że na wstępie jest on silnie zależny od hormonów, męskich hormonów płciowych, głównie testosteronu, który działa jak swoisty czynnik wzrostu dla tych komórek, a więc testosteron produkowany w jądrach, w gonadach męskich, krążąc we krwi, docierając do komórek raka prostaty, pobudza je do wzrostu i podziału. Podając hormonoterapię, a więc leki, które mają zablokować z jednej strony produkcję męskich hormonów płciowych, a więc zabrać z krwi czynnik wzrostu pobudzający komórki raka gruczołu krokowego do wzrostu z jednej strony, z drugiej strony ewentualnie dodatek leków, nowoczesnych leków hormonalnych, które jeszcze działają hamująco na re-, tak zwany receptor dla androgenów, zlokalizowany wewnątrz komórki nowotworowej, a więc to białko, które odpowiedzialne jest za przyłączenie testosteronu i uruchomienie całego procesu namnażania komórek nowotworowych raka prostaty, jesteśmy w stanie w dużej części, a na początku leczenia w zasadzie u wszystkich pacjentów, e, zmniejszyć masę choroby nowotworowej. Jest to w zasadzie trzon terapii systemowej, który stosujemy. Niemniej zadałeś pytanie o zróżnicowanie postępowania w zależności od różnych sytuacji klinicznych i rzeczywiście tu na tym wstępnym etapie pod uwagę bierzemy również ilość tych przerzutów, a więc zaawansowanie tej choroby nowotworowej, masę choroby nowotworowej w organizmie danego mężczyzny.
Czy dany chory, który raz z powodu uogólnionego stanu nowotworu rozpocznie hormonoterapię, czyli rozpocznie ten pozbycie się niejako testosteronu w surowicy krwi, ograniczenie go, utrzymywana ta terapia jest do końca życia chorego, czy po pewnym czasie musimy zmienić to na inną formę, czy wręcz odwrotnie, do tej terapii dokładane są inne formy leczenia?
Tak jak wspomniałem, stosowanie hormonoterapii, której celem jest zabranie z surowicy krwi testosteronu, jest trzonem leczenia systemowego. I w zasadzie jest to sposób leczenia kontynuowany no, przez cały, cały okres życia pacjenta, u którego rozpoznamy raka gruczołu krokowego. W zależności od sytuacji do tej kastracji farmakologicznej, bowiem de facto do tego się ta hormonoterapia sprowadza, bowiem zabieramy testosteron z krwi, kastrujemy pacjenta w sposób farmakologiczny, dodajemy inne leki, które służą intensyfikacji leczenia przeciwnowotworowego. I tak jak wspomniałem wcześniej, w zależności od tego, ile tej choroby jest, jak wiele przerzutów, jak wiele narządów choroba nowotworowa zajmuje, dobieramy specyficzny sposób intensyfikacji leczenia. W chorobie mniej zaawansowanej, ogólnie rzecz biorąc, stosujemy raczej hormonoterapię rozszerzoną o kolejne leki z tej grupy. W, w sytuacji znaczniejszego zaawansowania choroby nowotworowej, tam zwłaszcza gdzie przerzuty dają jeszcze objawy kliniczne, chociażby w postaci bólów nowotworowych, częściej sięgamy po chemioterapię.
Ta chemioterapia jest chemioterapią, która też trwa do końca życia, czy to jest tylko czasowe leczenie?
Nie, chemioterapię podajemy w tak zwanych cyklach. W tej, w tej chorobie typowo stosujemy konkretny cytostatyk podawany we wlewach dożylnych co dwa, co trzy tygodnie i na wstępnym etapie tak zwanej wrażliwości na kastrację, o czym jeszcze powinniśmy chwilę pewnie porozmawiać, stosujemy cytostatyki w liczbie sześciu podań w tych odstępach czasowych, o których wspomniałem. Na etapie późniejszym, bo po chemioterapię w tej chorobie sięgamy coraz częściej, podajemy dłuższe linie leczenia, a więc na przykład dziesięć wlewów w odstępach dwu- czy trzytygodniowych docetakselu.
Wspomniałeś o tak zwanej nowoczesnej hormonoterapii, czyli poza tą główną metodą kastracji farmakologicznej, czyli redukowania czy obniżania stężenia testosteronu w surowicy krwi, możemy pacjentowi niejako dołożyć inne formy nowoczesnego leczenia, również bazujące na szlakach związanych z przemianą różnego rodzaju hormonalnego, hormonów. Jakie to są leki i w jaki sposób one wpływają na z jednej strony skuteczność leczenia, a z drugiej strony życie i zdrowie pacjenta, a właściwie jego jakość życia w trakcie takiego leczenia?
Kastracja farmakologiczna to powszechnie znana pacjentom z rakiem gruczołu krokowego terapia oparta o zastrzyki hormonalne, podawane w odstępach miesięcznych, co trzymiesięcznych, co, co sześciomiesięcznych. Natomiast twoje pytanie dotyczy tej intensyfikacji z wykorzystaniem no, zwykle nowoczesnych leków hormonalnych, które działają na wspomniany wcześniej przeze mnie receptor, który ma wiązać testosteron, czynnik pobudzający hormon, komórki raka gruczołu krokowego do wzrostu. Te leki podawane są doustnie w formie tabletek i jest to leczenie, które może być z powodzeniem stosowane w, w trybie ambulatoryjnym, a więc chory w zasadzie tabletki samodzielnie przyjmuje w domu, będąc kontrolowanym na wizytach w poradni regularnie i jest to leczenie generalnie bezpieczne. Aczkolwiek oczywiście długotrwała hormonoterapia też wywiera swoje negatywne skutki, choć należy podkreślić, że jest dużo lepiej tolerowana niż chemioterapia, którą znamy z onkologii i leczenia systemowego innych nowotworów. W raku prostaty też cytostatyki, cytostatyki, tak jak wspomniałem, wykorzystujemy.
Czyli czy mamy jakieś szczególne działania niepożądane w trakcie trwania tego leczenia?
Oczywiście każda forma leczenia wiąże się z pewnym ryzykiem powikłań. Niedawno można powiedzieć, że dokonała się kolejna rewolucja w leczeniu raka, raka gruczołu krokowego, ponieważ wcześniej takie intensywne leczenie lekami silnie działającymi było zarezerwowane na późniejsze etapy choroby. Natomiast od kilku lat stosujemy to leczenie systemowe dużo wcześniej, czyli kombinujemy kilka sposobów terapii u jednego chorego na w miarę wczesnym etapie i oczywiście działania niepożądane mogą się sumować. Jeśli chodzi o hormonoterapię klasyczną, to mamy oczywiście takie pewne uogólnione działania niepożądane, takie jak ogólnie utrata dobrego samopoczucia przez mężczyznę, który jest pozbawiony testosteronu, ale też wpływ na gospodarkę metaboliczną, na lipidy, na cukry. Z kolei te leki nowoczesne mogą wiązać się z innymi specyficznymi dla danego preparatu działaniami, jak również nie możemy też zapomnieć, że sama choroba, sama w sobie rak gruczołu krokowego może powodować pewne uciążliwe objawy, czy to miejscowe, to znaczy na przykład zatrzymanie moczu, czy też bóle kostne. Dlatego jak najbardziej możemy tutaj mieć szereg działań niepożądanych i musimy tu pod tym kątem współpracować, zarówno my urolodzy zająć się kwestiami powiedzmy miejscowymi, jak i też przy współpracy z onkologami zająć się powikłaniami ogólnymi.
Bartek, jakie mogły być takie bardzo podstawowe wskazówki, yy, sugestie dla pacjenta w trakcie hormonoterapii co do jego codziennego życia?
Jest ich kilka tak naprawdę i, i na nie powinniśmy zwracać uwagę y, przede wszystkim pacjenci i rodzina. Przede wszystkim pacjent powinien być aktywny fizycznie. To jest jakby podstawowa rzecz, biorąc pod uwagę, że sama hormonoterapia wpływa również na układ czy na gospodarkę wapniową, a te, która jest odpowiedzialna za, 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 znowu za stan kości pacjenta, prawda, czy układu kostnego. Biorąc pod uwagę, że są to chorzy, którzy są z przerzutami do kości, to tym bardziej powinno się zwrócić na to uwagę, żeby ten, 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 ta, ten status, czyli, czyli stan zdrowia pacjenta był jak najlepszy i był jak najbardziej podnoszony i aktywizowany. Druga rzecz to, to jest, to są, to jest wpływ hormonoterapii, długotrwałej hormonoterapii, zarówno na, na przemianę cukrów, a więc w tym momencie możliwość wygenerowania cukrzycy de novo, jak i też wpływ na układ sercowo-naczyniowy i ryzyko wystąpienia z, z takich powikłań jak zawał mięśnia sercowego, jak udar mózgu. To są konsekwencje, które mogą być związane z, z wieloletnią czy długotrwałą hormonoterapią i podkreśla się, żeby jednocześnie Lecząc raka gruczołu krokowego, również zwracać uwagę u innych specjalistów na stan właśnie tych układów.
Czyli właściwa aktywność fizyczna, właściwe odżywianie i monitorowanie ogólnego stanu zdrowia przez lekarza prowadzącego rak i innych specjalistów. Kuba, wspomniałeś o tym leczeniu początkowym już przez intensyfikację leczenia, czyli poprzez albo rozpoczynanie u chorych w specyficznych stanach chemioterapii wraz z hormonoterapią, albo tej nowoczesnej hormonoterapii. Czyli im wcześniej, im więcej, tym lepiej. Czy ta terapia dotyczy tylko tych dwóch ścieżek, czy mamy do czynienia też z jakąś inną koncepcją, na przykład może trzech leków naraz stosowanych? Jakie są perspektywy rozwoju właśnie leczenia systemowego w tej uogólnionej chorobie raka gruczołu krokowego?
Tak jak wspomniałem, decyzje dotyczące zastosowania konkretnego leczenia systemowego są uzależnione od zaawansowania choroby nowotworowej i tego, jakie, jeśli w ogóle, objawy związane z lokalizacją przerzutów ta choroba generuje. U chorych z małym zaawansowaniem choroby nowotworowej wiemy o tym, iż postępowaniem z wyboru jest raczej opieranie się na hormonoterapii. A więc w, w myśl tych najnowszych doniesień, oprócz kastracji farmakologicznej opartej o zastrzyki hormonalne, dodanie doustnych leków hormonalnych nowej generacji celem intensyfikacji efektu przeciwnowotworowego. Im więcej przerzutów, im więcej generowanych przez nie objawów, to leczenie staramy się jeszcze bardziej intensyfikować, a więc na przykład poprzez skojarzenie kastracji farmakologicznej z chemioterapią. I wreszcie trzeci stopień intensyfikacji leczenia to łączne, tak zwane tripletowe wykorzystanie trzech strategii: kastracji farmakologicznej, nowoczesnego leku hormonalnego podawanego doustnie i chemioterapii. Niemniej to leczenie jest dedykowane zwykle młodszym mężczyznom o dużym zaawansowaniu choroby nowotworowej i dużej dynamice choroby nowotworowej, szybko rosnącym procesie nowotworowym, który generuje sporo objawów z jednej strony, z drugiej strony, mówiąc o młodych mężczyznach, mówię również o ich potencjale do skompensowania licznych objawów ubocznych, no bo im intensywniejsze leczenie, to potencjalnie więcej działań niepożądanych, z którymi organizm musi się zmierzyć i mężczyzna musi dać sobie radę.
A są takie momenty, w których pomimo tego, że występują przerzuty odległe, możemy zastosować leczenie miejscowe, czyli leczenie związane z uszkodzeniem komórek nowotworowych w gruczole krokowym.
Mnogość tych opcji wskazuje, jak zmienia się nasze podejście do leczenia systemowego i w ogóle postępowania w przypadku rozpoznania rozsianego raka gruczołu krokowego, bowiem cały czas zmierzamy do bardziej agresywnego zwalczania tej choroby z wykorzystaniem różnych opcji i bardzo specyficzną sytuacją, o której nie wspomnieliśmy do tej pory, jest tak zwana choroba oligometastatyczna. To jest choroba, w której oprócz guza pierwotnego, jeżeli jest w miejscu, mamy do czynienia z nielicznymi przerzutami, które dodatkowo mogą być jeszcze zlokalizowane w sposób skupiony. To umożliwia nam intensyfikację leczenia nie tylko z wykorzystaniem leczenia systemowego, ale również leczenia miejscowego w postaci radioterapii. Na przykład radioterapii guza pierwotnego w prostacie, pomimo tego, że mamy przerzuty. I również możemy rozważać w zasadzie miejscowe leczenie z wykorzystaniem stereotaktycznej radioterapii tych nielicznych zmian przerzutowych, które gdzieś tam w sposób skupiony zostały wykryte.
Aniu, czy w tej sytuacji odgrywa rolę leczenie hormonalne, czyli ta kastracja, o której wcześniej mówiliśmy, jako to pierwotne leczenie choroby uogólnionej o dużym zasięgu,
Tak, jak najbardziej. W przypadku raka gruczołu krokowego z przerzutami zawsze stosujemy jako pewien kręgosłup terapii hormonoterapię klasyczną. Natomiast trend jest taki, że dokładamy do tego kolejne różne formy leczenia, albo w przypadku małej ilości przerzutów może to być właśnie radioterapia gruczołu krokowego, o której wspomniał mhm.
o której wspomniał Kuba?
Kuba, lub jeśli mamy do czynienia z większą liczbą przerzutów lub też w przypadku małej ilości przerzutów, ale w zależności od profilu pacjenta, jego preferencji, możliwych dostępnych preparatów, możemy zastosować leczenie systemowe, takie jak na przykład w przypadku raka wrażliwego jeszcze na hormonoterapię możemy zastosować apalutamid, enzalutamid lub tą wspomnianą już terapię potrójną.
Bartek, czy rola chirurgii w raku uogólnionym z niewielką ilością przerzutów w tej chwili jest jakaś? Wspomniał Kuba i Ania o mojej możliwości radioterapii na gruczoł krokowy jako dodatkowym leczeniu do hormonoterapii w, tej, w tym scenariuszu oligometastatycznym.
Jakaś jest. Na pewno. Natomiast jest w trakcie badania, podobnie jak, jak, jak właściwie właśnie rola miejscowego, leczenia miejscowego w chorobie o, o małej liczbie przerzutów. I jeżeli chodzi o, o leczenie operacyjne w przypadku takich pacjentów, to cały czas jest w trakcie badań klinicznych. Nie jest to do końca zanegowane, ale też nie jest potwierdzone, że powinno być standardem. W chwili obecnej trwają badania, natomiast niewątpliwie jest grupa pacjentów wśród tych chorych, która skorzysta właśnie na takim leczeniu, czyli zastosowaniu leczenia miejscowego, biorąc pod uwagę również dostępność metod małoinwazyjnych. Mówimy tutaj o systemie robotycznym, no, który jest dla takich pacjentów jak najbardziej też, też przeznaczony.
Podsumowując, w niektórych sytuacjach po zastosowaniu leczenia radykalnego Czy to będzie radioterapia, czy to będzie chirurgia, niestety możemy mieć do czynienia z progresją, z postępem choroby. Badamy to głównie, szczególnie na początku, poprzez ocenę stężenia P S A i ten wzrost stężenia kieruje nas na pogłębioną diagnostykę. Ta diagnostyka daje nam obraz, w którym miejscu naszego ciała znajdują się komórki nowotworowe, a w wyniku tego, jakie powinniśmy zastosować celowane, dedykowane do danej sytuacji postępowanie. Czyli spotkanie pacjenta już nie tylko jest obowiązkowe z jednym specjalistą, jakim jest na przykład urolog, ale także w takim zespole wielodyscyplinarnym, zespole różnych specjalistów, takich jak onkolog, radioterapeuta, tak jak wspomniała Ania, i radiolog czy histopatolog, a także i inni specjaliści. Takie jest właśnie w dzisiejszych czasach podejście do leczenia raka gruczołu krokowego. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.